Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić Suwalszczyznę, najbardziej wysunięty na północny wschód skrawek naszego kraju, zwana polskim biegunem zimna ze względu na rekordowe mrozy, to oczywiście zimą. Wiosną czy latem jest ciekawą destynacją, dosyć chętnie odwiedzaną przez motocyklistów. Nie tylko polskich, ale między innymi litewskich, łotewskich czy estońskich. Pierwszym punktem w mojej propozycji trasy są mosty w Stańczykach. Bardzo charakterystyczne, są taką, można powiedzieć, poniekąd wizytówką Suwalszczyzny. Przez specyficzny wygląd mylnie nazywane czasami akweduktami. Są to po prostu dwa bliźniacze mosty kolejowe z początku dwudziestego wieku, które swoją funkcję pełniły zaledwie przez dziesięć lat. Obecnie są w prywatnych rękach, a wstęp jest płatny. W sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim było to dziesięć złotych. Kierując się na wschód, krajobraz dosyć płaskiego zamienia się w coraz bardziej pagórkowaty. Ukształtowanie terenu przypomina tu dosyć mocno Kaszuby, z tą różnicą, że dodatkowo sporo tu tak zwanych głazowisk, czyli jakichś tam zielonych łąk z niezliczoną ilością głazów narzutowych. Te z kolei przywodzą lekkie skojarzenia z krajobrazami na przykład Szkocji czy Walii. Naprawdę widoki bywają tutaj dość unikatowe w skali kraju.
Asfaltowe drogi na Suwalszczyźnie bywają różne. Nie są jakoś nadmiernie kręte, często po prostu takie przeciętne. Ale raczej nie dla nich się tu przyjeżdża. Sąsiednie Mazury czy chociażby wspomniane Kaszuby w kwestii krętości mają zdecydowaną przewagę. Z drugiej strony nie można powiedzieć, że przemierzanie ich jest nudne. Po prostu nastawić się należy bardziej na podziwianie tych wyjątkowych widoków niż czerpanie przyjemności z latania po winklach. Chociaż i też znajdzie się parę takich odcinków, gdzie wykorzystamy bardziej boki opon. Zaskakują natomiast często zupełnie boczne wąskie drogi z zupełnie nowym asfaltem. Podejrzewam, że jeszcze do niedawna były one nieutwardzone. Jednak i gruntowych dróg tutaj nie brakuje. Myślę, że tereny te mogą być dosyć mocno atrakcyjne także dla entuzjastów motocyklowego offroadu. Nie do każdego miejsca, gdzie byśmy chcieli dojechać, prowadzi asfalt, chociaż starałem się wyznaczyć trasę tak, żeby nie trzeba było z niego zjeżdżać jakoś bardzo daleko. Niesie to za sobą także plusy. Nieco trudniejsza, z pozoru przynajmniej dostępność powoduje, że nie zastaniemy w tych miejscach tłumów, a często taką na przykład klimatyczną wiatę na posiłek ze świetnym widokiem będziemy mieć tylko dla siebie czy swojej motocyklowej ekipy. Punktów widokowych na trasie mamy tutaj kilka. Niektóre darmowe, niektóre płatne, bardziej lub mniej dostępne, lepsze lub gorsze. Jednym z ciekawszych, chociaż wymagającym kilkuminutowego dość stromego podejścia jest Cisowa Góra, zwana suwalską Fujiyamą. Kolejnym ciekawym punktem jest Góra Zamkowa, chociaż ta znajduje się już w zupełnie mało dostępnym miejscu i raczej jest tylko dla ochotników. Aby się tam dostać, trzeba przejechać spory offowy odcinek, a następnie dziesięć minut na nogach.
Kolejnym punktem programu miał być posiłek kuchni litewskiej. W tym celu pojechałem do Puńska, miejscowości zamieszkałej głównie przez Litwinów. Polacy stanowią tu mniejszość, bo tylko dwadzieścia procent. Niestety mój cel, czyli najbardziej polecana restauracja w Zagrodzie Litewskiej, była zamknięta z powodu jakiejś tam imprezy. Zjadłem obok w innej knajpie chłodnik litewski i kartacze, ale było średnio, więc nawet nie będę wam podawać nazwy. Na chwilę odpoczynku i wytchnienia polecam zatrzymać się nad jeziorem Wigry. Mimo swojej sporej wielkości i popularności, chyba każdy kojarzy ją chociaż z nazwy, nie brakuje tu miejsc, gdzie panuje wyjątkowy spokój i można znaleźć na przykład drewniany pomost cały dla siebie. Ostatnim punktem na trasie jest miejsce dość nietypowe i chyba mało który przewodnik o nim mówi. Kiedyś w tym miejscu znajdował się robiący ogromne wrażenie pałac. W wyniku skomplikowanej historii zaniedbany, a następnie rozebrany. Został po nim jedynie mały skrawek. Podobno były plany na odbudowę całości, ale na chwilę obecną chyba szanse na to się coraz bardziej oddalają. W tym miejscu kończy się podróż po Suwalszczyźnie, ale też tegoroczny sezon z serii filmów dziesięć pomysłów na MotoWeekend. Kontynuacja będzie na pewno w przyszłym roku. Zanim to, zapraszam Was już teraz na małą serię filmów z Portugalii, która ruszy już niedługo. Do zobaczenia!